Witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję karty graficznej z serii, która tak naprawdę bardzo chętnie i bardzo często jest wybierana przez użytkowników, a to ze względu na dobry stosunek wydajności do ceny. Dzisiejszy bohater jest to karta Sapphire R9 270 Vapor X, wersja z boostem, wersja podkręcona fabrycznie i również wersja z podwójnym BIOSem UEFI i zwykłym, także o tym będę mówił troszkę więcej za chwilkę. Przede wszystkim rzuca się w oczy bardzo dobra jakość wykonania. Metalowa obwódka od wentylatorów, dwa wentylatory 90 mm, również radiator potężny, który chłodzi nie tylko sam rdzeń, ale również pamięci i sekcję zasilania. Mało tego, usztywnia on całe PCB, ponieważ przykręcony jest do niego na całej długości, także karta nie będzie opadała w slocie. Dwa wejścia PCI Express zasilające 6-pinowe. Koło nich widzicie przycisk właśnie do zmiany BIOSu, także wciskając go zmieniacie na BIOS UEFI. Będzie wtedy ten znaczek Sapphire podświetlony. Logo Vapor X na bocznej ściance. I wejścia dwa razy DVI, jedno analogowe, jedno cyfrowe, pełne wejście HDMI, pełne wejście DisplayPort. PCB matowe, czarne, także to się chwali. Jeżeli ktoś ma obudowę z oknem, z pewnością ten walor doceni. I również trzeba wspomnieć o akcesoriach dołączonych do karty, bo są one ponadprzeciętne, bym powiedział. Zazwyczaj dostajemy płytkę ze sterownikami i instrukcję obsługi, a tutaj mamy oprócz tego kabel HDMI, mostek Crossfire, również przejściówkę VGA do DVI, jak i dwa kabelki Molex do 6 pin. Także teraz zapraszam Was już na testy, zobaczymy, jak karta wypadnie. Karta posadzona jest na testbenchu, jej długość to 26,5 cm, warto o tym wspomnieć. Natomiast zmieści się ona do praktycznie każdej obudowy. Głośność z odległości 40 cm około 33,6 dB, przy otoczeniu 33,3, także naprawdę bardzo cichutko, a z odległości 10 cm tylko 36,8 dB, także również tutaj karta naprawdę w czasie spoczynku bardzo cichutka. Za chwilkę sobie oczywiście sprawdzimy, jak wygląda sprawa pod obciążeniem. Ten przycisk, o którym mówiłem, do włączenia BIOSu UEFI z logo Sapphire i temperaturki karty w czasie spoczynku 28 stopni Celsjusza. Tak, powinno to być lepiej dla Was widoczne. Zegary, jakie karta ma standardowo, to jest 1100 na rdzeniu i 1450 razy 4 oczywiście, bo są to pamiątki DDR5 na pamięciach. Tak to wygląda. I jeszcze pokażę Wam tutaj te wyloty powietrza na karcie. Coś ala w sportowym aucie, tak to mi się przynajmniej kojarzy. Teraz pozwólcie, że odpalę benchmarka Vale i zobaczymy sobie, jakie mamy temperatury i poziom głośności, a później oczywiście przetestuję w kilku grach i zobaczymy, jak karta sobie poradzi. Zerknijmy sobie teraz na ekran. Benchmark się skończył, temperatury 66-65 stopni Celsjusza, 66 było maksymalnie. Oczywiście w zależności od obudowy mogą one być wyższe, bo to jest otwarty test bench. Wynik benchmarka i karta naprawdę bardzo cicha, czyli z 10 cm około 400 dB, co jest dobrym bardzo wynikiem, i z 40 cm Również niski poziom głośności. Ja teraz podkręcę kartę, zobaczymy, jakie maksymalne zegary uda mi się tutaj z niej wycisnąć. Zerknijmy sobie na ekran. Karta podkręcona na rdzeniu na 1240 MHz, to jest maksymalne taktowanie, wyżej się nie dało i pamiątki 6200 efektywnie. Tutaj zwiększenie taktowania pamięci powoduje już spadek wyniku, także to jest optymalne ustawienie. Wynik benchmarku 1593, 38,1 klatek na sekundę średnio. Temperaturki maksymalnie 68 stopni Celsjusza, czyli niewiele wyżej i głośność również niewiele wyższa. Obroty wentylatora 1850. Także pozwólcie teraz porobić mi kilka testów w grach i wrócę do Was z wykresami. Czy testowana karta Sapphire 270X jest godna uwagi? Moim zdaniem jest, dlatego też ode mnie leci zasłużona rekomendacja. Pod względem wydajności karta plasuje się między R9 270 a R9 280. Tutaj Ameryki nie odkryłem i większość z Was pewnie takich wyników się spodziewała. Dla osób, które nie są w temacie, powiem tylko tyle, że różnica między kartami 270 a 270X jest tylko i wyłącznie w taktowaniu, także nie ma różnic w architekturze. Dlatego też, jeżeli nie macie kasy na wersję z X-em, która jest droższa oczywiście, możecie kupić zwykłą i spróbować podkręcić do zegaru właśnie X i w tym momencie macie dokładnie taką samą wydajność. Także jest taka możliwość, można trochę kasy zaoszczędzić, aczkolwiek jest ryzyko również, że karta nie podkręci się lub podkręci się słabo i w tym momencie wydajność będzie gorsza. Druga strona medalu jest taka, że mając kartę 270X ją również możemy podkręcić. Tutaj widać było, że nasz egzemplarz akurat szedł dość ładnie, bo 1240 na rdzeniu i 6200 na pamięciach, także znowu mamy kolejne kilka klatek wydajności w górę. Jeżeli chodzi o ustawienia w grach, powiem Wam tak, celowałbym raczej w gry Full HD, oczywiście rozdzielczości Full HD, czyli 1080p na ustawienia wysokie, każda gra praktycznie pójdzie bez najmniejszego problemu. Niektóre gry nawet poradzą sobie na ustawieniach Ultra, czy karta poradzi sobie z grami na ustawieniach Ultra. Wyróżnienie zdecydowanie to jest za jakość wykonania. Naprawdę karta super wykonana, metalowa obwódka wentylatorów, PCB czarne, matowe, również usztywnione radiatorem. Całe PCB jest przykręcone do radiatora, także nie będzie karta opadała w slocie. I dodatkowo radiator chłodzi nie tylko pamięci i rdzeń, ale również sekcję zasilania. Także bardzo porządnie tutaj to wszystko jest zrobione i powiem szczerze, że nie często mam okazję takie cacka trzymać w ręce. Również kultura pracy, wyśmienita wręcz, karta bardzo cicha, wręcz niesłyszalna można powiedzieć. Temperatury na poziomie 66 stopni. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli będziecie używali tej karty w obudowie, w tym momencie temperatury mogą być wyższe, kultura pracy troszkę inna, natomiast tak czy inaczej nie powinno być moim zdaniem większych problemów, w zależności oczywiście od obudowy, jak ona jest wentylowana. Również karta tutaj wyłącza wentylatory w momencie, kiedy monitor idzie w stan uśpienia, nie komputer, a monitor, czyli jeżeli monitor się wyłącza, karta zatrzymuje wentylatory, nie tyle oszczędzicie na energii, co po prostu będzie ciszej jeszcze, także duży plus za to. I cena karty, ja oczywiście podam linki do porównywarek w opisie tego filmiku, możecie sobie zobaczyć, natomiast około 800 zł, całkiem przyzwoita i powiem Wam szczerze, że za tą kasę dostajecie bardzo porządnie wykonany produkt, cichy, czyli kultura pracy naprawdę na wysokim poziomie, spoko akcesoria, bo powiem Wam szczerze, że w większości przypadków macie tylko płytkę ze sterownikami, jak mówiłem wcześniej, i jakąś instrukcję obsługi, to wszystko. Tutaj macie te akcesoria naprawdę dość rozbudowane. Kiedyś tak było na co dzień. Niestety od jakiegoś dłuższego czasu producenci raczej skąpią z akcesoriami, a tutaj widać, że producent nie żałował. Także tyle ode mnie. Zapraszam Was na mojego Face'a, na moje forum i oczywiście inne kanały YouTube. Linki znajdziecie w opisie tego filmiku. Zapraszam. Poproszę o łapę w górę, jak Wam się oczywiście film podobał. Jak nie, to łapa w dół, wiadoma sprawa. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej.